Chiquita!
Jorge! Jorge! Jorgito! A? To El Chupacabra. El Chupacabra! El Chupacabra!
Scooby-Doo i meksykański potwór.
Popatrz, masz maila.
Drogi Freddy, odkąd skończyła się pora deszczowa, w Meksyku jest bardzo spokojnie. Bardzo chciałbym, abyś wraz z przyjaciółmi odwiedził mnie i moją rodzinę w Veracruz. Nie mogę się doczekać, kiedy wreszcie poznam mojego amerykańskiego kolegę.
Kapitalnie! Podszkolę mój hiszpański.
O mamciu, masz maila.
Ty jak zwykle siedzisz przy komputerze. No, co o tym myślisz?
Jasne, marzyłam o Meksyku, tak. To znaczy si. Zapytajmy Velmę.
Rety, masz maila! Meksyk! Sztuka, muzea, piramidy. Jasne, że jadę!
Świetnie! Zapytajmy chłopaków.
Aha. Kurczę, masz maila? Już jutro? Do Meksyku? Zaraz sprawdzę. Jakie to my mamy zajęcia na jutro? Obżarstwo o 10:00, drzemka, chrapanie, wypoczynek, relaks. <laughs> Sorki, kochani, ale będę okropnie zajęty.
Tak, zajęty.
A wiecie, że w czasie naszego pobytu w Meksyku będzie święto zmarłych?
A co to niby jest?
Święto, na którym cała rodzina zbiera się na cmentarzu i wspomina swoich przodków. Duszom wolno wtedy wrócić na ziemię na 2 dni.
<laughs> Cmentarz? Już się boję!
Żaden cmentarz, tylko dzieciaki w kostiumach z mnóstwem słodyczy w kształcie szkieletów i potworów.
Jednym słowem, potwornie fajna impreza.
Zupełnie jak Halloween.
No właśnie!
To co, jedziesz?
Nie mogę teraz gadać, bo musimy się pakować. No to mamy wszystko.
Nie.
O czym zapomniałem? Salsa!
A!